Przygoda z jogą śmiechu zaczęła się dwa i pół roku temu, gdy byłem w Indiach i szukałem ciekawych tematów, które mógłbym opisać jako dziennikarz, taki nastawiony na pozytywne innowacje. I wtedy znajomy mi wspomniał, że są ludzie, którzy się spotykają w parku w Indiach codziennie rano, by zacząć dzień od śmiechu i przejść <clears throat> ze śmiechem na takiej śmiechowej energii przez wszystkie wyzwania każdego dnia i że to świetnie działa, że to jest cały ruch społeczny, że spotykają się ludzie w różnym wieku, kobiety, mężczyźni i się wspólnie śmieją.
Z jogą śmiechu spotkałam się pierwszy raz czytając bloga Piotra. Opisywał, czym jest joga śmiechu, jak ją w ogóle sprowadził do Polski, skąd ona się wzięła i wydało mi się to no, zupełnie niezwykłą rzeczą, że z jednej strony to jest no, coś niesamowicie prostego, radosnego i takiego no, naprawdę świetna zabawa, a z drugiej strony rzeczywiście widać, że no, ma to taki podtekst trochę głębszy. Przestają obowiązywać różne zakazy społeczne, to, że mamy się zachowywać tak albo inaczej, co wypada, co nie. Tutaj wszystko wypada, po prostu tutaj możemy być dziećmi jeszcze raz i naprawdę to jest świetne i myślę, że to jest taka okazja, żeby siebie samego spotkać w taki zupełnie nowy sposób. Zauważyłam, że zdecydowanie zmienia to moje podejście do wielu spraw, że otwiera mnie to jakoś na ludzi. Trochę inaczej, z większym dystansem podchodzę do różnych takich rzeczy, które kiedyś mnie złościły albo denerwowały, że teraz po prostu najzwyczajniej już mam taki odruch trochę, tak? Tak jak robimy na klubie śmiechu, że mówimy sobie a, ha, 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 ha.
Idea jogi śmiechu jest taka, że śmiejemy się w grupie, zarażamy się tym śmiechem, e, utrzymujemy kontakt wzrokowy, jesteśmy w ruchu, dzięki czemu łatwiej jest wprawić to ciało w śmiech. Ćwiczenia są proste, przyjemne, nie ma sposobu, by wykonać te ćwiczenia źle.
Trafiłam na jogę śmiechu przez koleżankę. Poszłam na taką sesję, była akcja Zaśmiejmy raka w samym centrum. Przez pięć minut miałam taki problem, żeby w to wejść. Na początku było trochę sztuczne, potem coraz bardziej, coraz bardziej. No i stwierdziłam, że to jest świetny sposób na to, żeby właśnie po pracy odreagować, pośmiać się, zrelaksować, dotlenić, poruszać, poznać fajne osoby. Ja się ogólnie dużo śmieję, <laughs> więc jest mi na pewno łatwiej. <laughs> Natomiast zdecydowanie w takich sytuacjach stresowych można sobie właśnie pomyśleć, że no, przydarzyło mi się coś strasznie głupiego i niemiłego i można się z tego pośmiać po prostu.
Od dawna interesuję się śmiechem. Z zawodu jestem psychologiem i zawsze interesowała mnie terapia śmiechem. Jak śmiech dobrze wpływa na zdrowie, na depresję, jak pobudza krążenie, jaki dobroczynny jest śmiech. I joga śmiechu polega na tym, że ten śmiech jest taki troszeczkę wymuszony, tak jak ćwiczenia fizyczne.
Łatwo się śmiać, jak jest przyjemnie, jak, jak człowiek jest szczęśliwy, jak wszystko jest dobrze. Natomiast tu chodzi o ten śmiech wywołany, który ma pomagać w chwili, kiedy jest gorzej. I jako psycholog naprawdę wspieram jogę śmiechu, jest wspaniała.
W Polsce potrzebujemy jogi śmiechu, potrzebujemy sposobów, by wyjść z automatycznych schematów smutku, zblokowania, braku nadziei. A joga śmiechu jest naprawdę przyjemną metodą, fajną, lekką i zachęcam po prostu do praktyki.